Siemano drodzy widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Naprawdę dzieje się dużo i to nie tylko jeśli chodzi o sprzedaż biletów, która jest naprawdę niesamowita, więc przypominam link do meczu charytatywnego i do biletów pod spodem w opisie. Ale nowy event, nowe trafy, nowe rzeczy, które udało mi się wydropić. Zobaczcie, co działo się w tym odcinku, bo naprawdę fart znów chyba wrócił. Zacznijmy sobie może od tego, co tutaj jest ciekawego do zrobienia. Oprócz tych rzeczy, które tutaj już były, to będziemy później otwierać. To mamy tutaj w zakładce live tak, Frateziego, ten Fratesi. Jakie on ma ciekawe playstyle? Do podań? Do podań, czyli dwa playstyle do podań, czyli bardziej taki rozgrywający. Oczywiście ta karta się może ulepszyć, on ma 4 na 4 w tym momencie. Czy Inter dojdzie? Inter gra teraz z Bayernem, czy ja źle kojarzę? Muszę sobie przypomnieć te pary jeszcze raz wszystkie. Mamy tutaj następne rzeczy też. No, jest sporo na pewno do tego, żeby paczkami zapchać klub, kartami jakimiś fajnymi. To można to wszystko sobie porobić. Dalej można craftować urodzinowe rzeczy, więc to jest na pewno spoko. Z nowych kart, które się pojawiły w SBC, jest przede wszystkim gość, nad którym się zastanawiam. I widzowie jedni mówią rób, inni mówią nie ruszaj tego. Ruud Gullit, który obecnie kosztuje 5,4 miliona. Gdyby ktoś chciał zrobić od zera, karta wyglądająca w ten sposób, z takimi playstylami, takie atrybuty. No wiadomo, że to jest karta do końca gry pewnie. No wydaje mi się, że to jest endgame SPD, bo on może grać na SPD, ma taką też tutaj nawet w tym, w rolach i też oczywiście pozycję SPD. Powoli można by go robić, bo to jest 60 dni, więc chyba nawet podczas toców jeszcze będzie można go robić tak naprawdę i się mocno nad tym zastanawiam. Ale tutaj mamy w zawodnikach też Upamecano, który wygląda spoko. Także Upamecano, który będzie się upgrade'ował w zależności od tego, jak Bayern wysoko dojdzie w Lidze Mistrzów. Jest też Dembele do zrobienia. Ten Dembele jest droższy, bo on kosztuje chyba ponad milion, a Upamecano jest dużo tańszy, nie wiem czy nie 150k nawet. Więc to nie są jakieś duże kwoty, jeśli chodzi o Upamecano, a wygląda spoko, tylko no mi się pewnie nie przyda. Z upgrade'ów mamy jeszcze tutaj pik z ikoną, który chyba dzisiaj sobie zrobię. Jakieś paczki 84 plus razy 5 i tego typu rzeczy, ale najpierw i tak otworzymy chyba paczkę jedną, która jest bardzo spoko. Paczkę z gwarantowanym zawodnikiem 91+. I ta paczka, drodzy widzowie, kosztuje dużo. Czekajcie, zaraz zobaczymy tylko, gdzie ona jest. 2,5 tysiąca. I w środku mamy 91+ oraz mamy też zawodników 88+ i tak dalej. Tutaj może być ikona albo hero znowu. Patrzcie, zobaczmy sobie, kto tutaj jest ciekawy do trafienia. No oczywiście nie patrzę nawet na Mbappé czy na Lucio, ale tak, 91+. Żeby to nie była ta pani.
Kto byłby taki mega spoko ogólnie? No jest kilka fajnych. W ogóle ten Martinez 5 na 4. Tylko ma mało tempa. Rivaldo, Raul, Prince, Lucio, Mbappe, Kane. Jest kogo trafiać. Otwieramy, sprawdzamy, zobaczymy, co ciekawego nam tutaj podrzucą. Czy będzie znowu beka i dostaniemy panią, nie wiem jak ona się nazywa, tą z Wolfsburga? Oby nie. Zróbmy najpierw tak. Najpierw paczka 81 plus razy 11. Jaka będzie reprezentacja? Jaka będzie reprezentacja? Przepowiednia. Portugalia. Czy tu jest jakiś Portugalczyk w ogóle? Coś do pierwszego. Coś do pierwszego. Czy Makelele byłby do pierwszego w ogóle? Jak myślicie? Dobra. Co? Jak zgwarantować? Aha, pewnie jest zbagowane. To jest Carvajal, no to wiem. Hero będzie albo ikona? Rodrigo. Rodri, przepraszam. Carvajal i Rodri. Będzie zbuntowany walkout. Skip, bo ikona, no dobra. Nie. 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 Nie, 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 nie. To się znowu dzieje. Nie, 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 nie. Nie. No nie można tak, nie można, nie można tak robić. Nie, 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 nie. Ja mówiłem tylko nie ona. Tylko nie ona. Tylko nie ona. Ja cię... Dobra, otwieram jeszcze jedną. To nie miało tak wyglądać, ale otwieram jeszcze jedną. Dajcie mi jeszcze raz ją pewnie. O nie! <laughs> Grey! To jest ten Grey 92. On kosztuje, ej, on kosztuje 200. Chyba że ktoś jeszcze oprócz tego będzie. Nie, Haaland 91 i oprócz tego Grey. Stotków. A nie! Ej, teraz to już... To jest tak zbagowane, czyli w środku będzie coś innego. No to kto tu będzie? Makelele! Tak! Mówiliście, że Makelele 100% jest Makelele. Wbija. Wbija do środeczka Makelele. No, 300 tysięcy Mister Makelele. Oj, oj. Oj, o nie, nie, ja się boję takich składów. Ja się boję centralnie takich składów. Już raz miałem takiego gościa Duńczyka, który mnie tak porobił takimi piłkarzami, że nie wiedziałem, co się dzieje. Wolałbym grać na kartę Toty Mbappe niż na takich zbustowanych ziomków po ewolucjach. 1-0. Aż mi się źle przyłączyć czasem.
Piękny pasik, Rafinha. Rafinha to Pele i ten z pierwszej Iker Casillas, ale prosto uderzeniem w bramkarza, centralnie w środek, wszędzie byle nie w środek i to byłby gol. Teraz. Ale źle, ej, znów uderzyłem centralnie tam, gdzie stał Casillas, albo ten Casillas się tak dobrze ustawia, nie wiem. Tak czy inaczej dwie szanse dobre zmarnowane. Ale dałem. Ale dałem teraz pas. Pięknie. Pięknie, Adama. Pierwsza akcja, od razu gol. Mamy 2-1. Powalczmy jeszcze trochę. No wiem, że jest ciężko, ale powalczmy. Nie mówcie, że... Ale to już przestrzelił Adama. Tam nie było miejsca, ale mogła być bramka na 2-2. Piękna ta akcja była. Lewa noga Adama Traore 2-2. <laughs> Co gość wszedł. O nie. O nie. O nie. Ale to boli, ale to boli. To są chyba dwa błędy moje w defensywie w tym meczu, tak bym powiedział. Dwa razy sam sobie bramkę strzeliłem. Oddając piłkę w taki głupi sposób. Koniec, niestety. Dobry meczyk, ale tak jak mówię, sam sobie go przegrałem, aczkolwiek granie na gości z Rumunii na ich serwerach to jest dramat. To zawsze to powtarzam i powtarzał będę. Dobra, otwieramy, czyli to jest 1 z 3, a czy jest... Aha, to jest 90 plus, tak? Dobra, sprawdźmy. Sprawdźmy. Mówiliście, że tutaj jest fajnie, zobaczymy. Kuczo. Billing. O, Renard! Ej, jest toty trafiona. No i top! Ile ona teraz kosztuje? 500 000. Haha. Biorę. Drugi sprawdźmy, ale jak tutaj nie będzie toty, to już trzeciego nie otwieram. I tak dzisiaj dużo otworzyłem. Ej, znowu ten sam ziomek. Jeszcze Renard tutaj mi dajcie.
Ojoj. Ojojojoj. <laughs> No dobra, chyba ten... Kogo bierzemy? Bo to obojętne w sumie. Iker Casillas na bramce. Kurs 1.01, patrzcie. <laughs> Haha, wiedzia... O człowiek... Ile ten skład kosztuje? Aha. To mordy tak zwane GG, więc na odcinku bilans 0-2. Tak zwane raz. A mogliśmy prowadzić. Mogliśmy to być my, Pele, gdybyś nie wybrał wykopania w trybuny. Patrz, tak się z lewej nogi strzela. Widzisz tą lewą nogę? Widzisz tą różnicę? <laughs> 1-1. Maradona. No właśnie to jest Pele i ostatnio mnie to denerwuje. Ta lewa noga jakby, nie wiem, czy ona od początku taka była, czy teraz się taka stała, nie wiem. Czy ja na jakiejś pozycji mam lepszego zawodnika w ogóle niż on? Lewa noga, Pele. No! W końcu! Tak mam wrażenie, że on z lewej nogi takiego mocnego strzału nie ma dobrego, tylko technicznie trzeba kończyć. Po krótkim! <laughs> Na operatorze jest lepszy zawodnik? Na jakim operatorze? Nie mów, że gościu takim składem mi wyjdzie. Yeah! Ziomek, to jest wstyd. No to jest wstyd. To jest wstyd. Nie opłaca się robić Suareza, bo on tylko jeden PS dostaje, bo już ma finezyjka i quickstepa. No ale połączenie może być fajne. O! Ty, druga ikona trafiona. Desai. <laughs> Czyli dzisiaj trafiony i Makelele, i Desai. 220k. Z paczki 84 plus to było chyba? To najpierw jeszcze raz. 82 plus razy 10 inform i oprócz tego, co będzie w środku, nic ciekawego. No zobaczymy. Tak jak mówię, jakiś Van Dijk super, ale to oczywiście żart, wątpię, żeby tak tutaj było. Zobaczmy. Paczka wykraftowana, zrobiona. Kim ty jesteś, człowieku? SPD. To był Zubimendi? Ta. Zubimendi 89. Dzisiaj mi tych defensywnych daje, widzę dobrze.